Przedstawiamy Państwu siedmioletniego Wiktora Syryjczyka z Łukowa, który zakwalifikował się do eksperymentalnego programu leczenia autyzmu poprzez dawkowanie komórek macierzystych drogą dożylną. Autyzm jest zaburzeniem rozwojowym o podłożu neurologicznym. Często przyczyna występowania tego zaburzenia nie jest jednoznaczna oraz łatwa do stwierdzenia. Medycyna od jakiegoś czasu daje szansę na leczenie, którą chcą wykorzystać w terapii swojego synka Monika i Grzegorz Syryjczykowie. Efekty działania komórek macierzystych są widoczne u pacjentów autystycznych w postaci poprawy rozumienia oraz rozwoju mowy, usprawnienia funkcji poznawczych oraz komunikacyjnych. A jest to największa z bolączek dzieci z autyzmem, które są niejako zaklęte w swoim świecie, a często ich poziom inteligencji oraz możliwości rozwojowe są o wiele większe niż powszechnie się przyjmuje. Wiktor jest już po drugiej dawce komórek macierzystych i oczekuje na trzecią dawkę, która przewidziana jest już na piętnastego stycznia oraz na dwie kolejne w przeciągu następnych czterech miesięcy. Zatem program leczenia zakończy się w połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Ten medyczny eksperyment przynosi już dobre rezultaty. Wiktorek zaczyna wymawiać słowa. Lepiej rozumie mowę, jest spokojniejszy, ponieważ poprawiła się u niego komunikacja. Rodzice są pełni nadziei na poprawę jego stanu i wierzą w zwiększenie jego szans na bardziej samodzielne funkcjonowanie w przyszłości i odnalezienie swojego miejsca wśród ludzi. Chłopiec uczy się w szkole specjalnej w klasie zerowej. Jest poddawany ciągłym terapiom i rehabilitacji. Ale to właśnie komórki macierzyste są jego wielką szansą na zrobienie zdecydowanego kroku naprzód w rozwoju. Mama Wiktorka, Monika Syryjczyk, znana jest wielu osobom z działalności w ramach Stowarzyszenia Kreatywne Kobiety, które aktywizuje kobiety do działania, rozwijania swoich uzdolnień oraz pasji, a także organizuje wiele ciekawych, bezpłatnych wydarzeń dla lokalnej społeczności. Pani Monika w rozmowie z nami powiedziała, że podczas wykonywania przeszczepów w szpitalu w Lublinie spotyka rodziców dzieci z podobnymi problemami jak Wiktorek i większość z nich zauważa znaczącą poprawę funkcjonowania swoich dzieci. Dlatego zachęca osoby, które cierpią na choroby na podłożu neurologicznym i mają zaburzenia rozwojowe, do zapoznania się z tą metodą leczenia. Wiktor jest leczony w Lublinie przez doktor habilitowaną Magdalenę Chrościńską-Krawczyk, specjalistę neurologii dziecięcej. Cała terapia leczenia komórkami macierzystymi to koszt około pięćdziesięciu tysięcy złotych. Do tej pory udało się zebrać mniej niż połowę tej kwoty, a przed chłopcem jeszcze trzy dawki, na które trzeba zebrać pieniądze. Możemy pomóc chłopcu w leczeniu, liczy się każda złotówka. Wpłaty można kierować poprzez portal zrzutka kropka p l lub biorąc udział w licytacjach różnorodnych przedmiotów zorganizowanych w grupie Pomocny Łuków na Facebooku. Każdy z nas może zostać darczyńcą. Każdy może ofiarować nawet drobne kwoty. Dajmy chłopcu szansę.